Dzisiaj, słuchajcie, w materiale pogadamy sobie o tym, o przyszłości, tak, rynku Bitcoina, o tej inwazji Rosji na Ukrainę oraz o tym, jaki to może mieć tutaj wpływ na właśnie rynek Bitcoina. Także myślę, że fajny odcinek, który się interesujecie, tak, tym, co stanie się z kryptowalutami, to myślę, że na pewno Was on zainteresuje. I ze względu na tą sytuację Rosja-Ukraina, zajęcie przez wojska rosyjskie Donbasu, wypowiedzenie Ukrainie pełnoprawnej wojny oraz to, jak to wszystko się wydarzyło, no sytuacja jest naprawdę mega smutna i naprawdę przerażająca, zwłaszcza dla osób mieszkających lub pracujących na Ukrainie. I mocno to też oczywiście uderzyło w po prostu giełdę kryptowalut, tak? Tutaj miała ta inwazja miejsce około trzeciej godziny, czwartej, to Bitcoin naprawdę runął konkretnie do tych 34 tysięcy dolarów. A teraz na ten moment, co to nagrywam, czyli 21 w czwartek, znowu tu widzimy ładne wybicie w górę. I to może być to, o czym mówiłem też tutaj, jeżeli chodzi o konflikt Rosja-Ukraina, co się może stać w przypadku wojny. Tutaj zrobiłem o tym materiał parę dni temu i dałem tam właśnie taki scenariusz, tak, że w przypadku wypowiedzenia wojny faktycznie z początku ceny mogą runąć, bo ludzie po prostu spanikują. Jednak w późniejszym terminie myślę, że tutaj Bitcoin powinno być z nim wszystko dobrze. I jak pewnie wiecie, bądź nie, tutaj też cytuję dużo tego Velveta. I co on pisze, tak? On jest teraz również, mimo tej całej takiej właśnie sytuacji z tą wojną, z tym, co się dzieje po prostu tutaj na wschodzie od Polski, on mimo wszystko jest pozytywnie nastawiony do Bitcoina. Mówi, że tutaj mamy taki bardzo silny level wsparcia, level supportu i powinniśmy sobie od niego pójść w górę. Oczywiście tylko tym się nie będziemy sugerować. Też sobie zaraz prześledzimy tych wszystkich innych anglojęzycznych twórców, CryptoRasa, Blockchain Backera oraz też polskich, co oni tutaj o tej sytuacji, słuchajcie, myślą. I dla nowych osób na kanale, ja jestem Łukasz, a to jest Biblia Kryptowalut, kanał na takim, którym staram się na bieżąco w prosty sposób opowiadać na temat nowości w świecie kryptowalut, różnych projektów oraz na temat całego ogólnie rozumianego rynku krypto. Więc to tyle ode mnie. Pamiętajcie o konkursie, jest jeszcze do końca lutego jest konkurs, 3 razy po 700 zł, także zachęcam Was, subskrypcja, like i komentarz pod tym filmem Was tutaj do tego uprawnia. Więc może zacznijmy sobie, słuchajcie, wiecie, najpierw przez to wszystko przejdę, a potem też powiem Wam, jaką ja mam ogólnie opinię na ten temat i sobie takie zrobimy tutaj małe, małe podsumowanie. Bo jeżeli sobie tutaj spojrzymy na ten anglojęzyczny YouTube, to możemy zauważyć, że wiele, wiele kanałów podchodzi bardzo, bardzo negatywnie do aktualnej sytuacji. Chociaż no wiadomo, że obstawianie tak na tą chwilę jakichkolwiek opcji jest po prostu wróżeniem z fusów, bo nie mamy pojęcia, co się jeszcze stanie. Czy po prostu za chwilę rynek nie runie kompletnie, co w ogóle się stanie na Ukrainie, to Ciężko to jest wszystko po prostu przewidzieć. Jest oczywiście opcja, że rynek odbije nam jeszcze bardziej, no już w sumie odbija, także to jest w sumie trochę takie trwoga, tak, że faktycznie ten Bitcoin w obliczu i tak tej takiej pierwszej fali inwazji i tak się odbił, to jest i tak bardzo tutaj duży plus. Czemu inne kryptowaluty się nie odbijają, jakieś tam mniejsze? Ano przez to, że po prostu ogólnie kryptowaluty w czasach takiego niepokoju ludzie przenoszą kapitał z mniejszych to altcoinów po prostu do Bitcoina, bo jest on najpewniejszym takim aktywem i tak spośród takich bardzo niepewnego rynku krypto, więc Bitcoin zawsze w czasach niepokoju będzie takim no, najpewniejszym czymś, tak? Ale tutaj sobie wróćmy do tego naszego kryptorasa, bo niedawno prowadził tutaj transmisję odnośnie właśnie aktualnej sytuacji i sam mówił, że aktualnie ciężko jest zapanować nad panującym chaosem. Wiadomo, że jako osoba siedząca w krypto, tak, chciałby, aby rynki kwitły, wszystko szło w górę, ale na tą chwilę przy takich spadkach, tak, kapitalizacji ciężko jest o taki scenariusz i z tego, co on tutaj mówi, to wygląda na to, że Bitcoin dotarł do takiego poziomu oporu przy tych tutaj właśnie naszych 34 tysiącach dolarów, od których byśmy się odbili. I tutaj właśnie sobie dwukrotnie się od niego odbił i aktualnie właśnie możemy zobaczyć delikatną tutaj tendencję wzrostową, a przed chwilą już całkiem taką bardziej większą, bym powiedział. I oczywiście to, co on jeszcze wspominał, to to, że również nie możemy pomijać faktu aktualnej sytuacji właśnie takiej całej gospodarki globalnej i tego, jak wszystko pogrąża się w sporym chaosie, wiecie. Cena ropy wystrzeliła w kosmos, złoto i inne metale szlachetne również zdrożały, a ceny akcji zaliczają spore spadki. Już w ogóle tych rosyjskich akcji to już tam w ogóle nawet o 3/4, więc jest mega duży chaos i dlatego też sytuacja Bitcoina jest dosyć krucha, bo gdyby konflikt z Ukrainą rozprzestrzenił się na całą Europę, wtedy możemy spodziewać się nawet chwilowych po prostu blackoutów ze względu na odcięcia dostaw energii z Rosji, a to oczywiście też odcina nas od kryptowalut, przez co mogą one po prostu całkowicie spaść z wartości w takiej sytuacji, tworząc taki no, najczarniejszy, tak, możliwy scenariusz bessy. Więc to byłoby bardzo nieciekawe. I również w sumie w przypadku tutaj właśnie innych kanałów takich anglojęzycznych, tutaj jest Blockchain Backer, wskazuje on między innymi na fakt tego, że Bitcoin przez aktualną sytuację na Ukrainie przerwał ten taki 5-miesięczny cykl odbudowy po tych ostatnich spadkach i naprawdę ciężko będzie wrócić na jakieś takie właściwe tory z tak ogromnym ciosem w kapitalizację. Co tutaj jeszcze mamy? Tutaj też dzisiaj się pojawił artykuł na Spider's Webie, no jak wiemy, tam też była afera z tymi misiami od Chmielniaków i od Sibik, tymi Fancy Bearsami. Ogólnie Spider's Web wydaje się nie lubić kryptowalut i tutaj tak troszkę zaatakowali Bitcoina, znowu wskazując na to, że aktualne doniesienia o wojnie wywołały na rynku spore spadki i tutaj według Adama Senko, czyli autora artykułu, Bitcoin okazał się wyjątkowo niepewnym źródłem inwestycji już w momencie, w którym o wojnie tylko się spekulowało. I wystarczyło tak, że Władimir Putin uznał niepodległość tamtych samozwańczych republik w Donbasie, tej Donieckiej Republiki Ludowej i Ługańskiej Republiki Ludowej, by po prostu kurs tej naszej najpopularniejszej kryptowaluty świata spadł o przeszło 2000 dolarów do tych 36 tysięcy. No to też oczywiście może nie było tylko tego zasługa, ale już dalej, już idźmy dalej z tym Spider's Webem, ja też ich tutaj nie lubię. Cytują oni tutaj tweeta, w sensie Spider's Web, Pawła Biedrzyckiego, redaktora naczelnego portalu Strefa Finansów, który też no, jest dosyć mocno tutaj zadrwił z Bitcoina i jego aktualnej sytuacji. Jakby chcę wam pokazać dwie opcje, tak? Jakby tej opcji jakby ja ich trochę nie rozumiem i wiadomo, że na początku, słuchajcie, ludzie będą się cashować w takiej tej pierwszej panice, ale i tak wydaje mi się, że Bitcoin nawet przewieźć, tak, złoto z jednego kraju do drugiego jest ciężko, bo tam nie wiadomo, co się wydarzy. A Bitcoina zawsze mamy na wallecie. Też są kwestie braku prądu i tak dalej, ale no ja po prostu jestem pozytywnie do Bitcoina nastawiony. I też pogadajmy sobie teraz o tym, co dzieje się na polskim YouTubie aktualnie, bo jest to ogólnie względny spokój. Tu jeszcze jakieś nowe filmiki z tej wojny się nie pojawiły, ale z tego co zauważyłem, to twórcy w większości nabrali wody w usta i panuje względna cisza. Jeszcze może zbierają tak materiały na nowy film, w oczekiwaniu właśnie na rozwój sytuacji, ale patrząc bardziej tak na różne social media, to nastroje odnośnie rynku kryptowalutowego są umiarkowane. I tak jak zawsze w newsach robimy, słuchajcie, to dziś też sobie właśnie tutaj zerkniemy na parę kanałów tutaj polskich. I na pierwszy ogień tutaj puśćmy 321 Crypto, bo mówi on o tym, że tutaj sytuacja była dosyć napięta na wykresach. Jeżeli cena nie zatrzyma się tutaj na poziomie wskaźnika, tak, Fibonacciego w perspektywie tygodniowej, jak on to mówi, i zejdzie niżej, no to bardzo możliwe, że tutaj będziemy mieli spore spadki, nawet gdzieś do tych poziomów 30 tysięcy dolarów. No i oczywiście po tym wybuchu, tak, wojny spadliśmy poniżej 35 tysięcy. No teraz się odbijamy, zobaczymy i według niego też aktualnie nie ma sensu, aby pakować się w rynek codziennie. O wiele tam lepszym pomysłem jest poczekać na jakiś sygnał ze strony rynku, na dobry po prostu moment na inwestycje i wtedy dopiero działać, niż po prostu pakować się pod korek na takich spadkach, a teraz to na tą chwilę wygląda, bo nie wiemy, ile te spadki jeszcze będą trwać. I tutaj, jak widzicie, prowadzi on analizę na portalu TradingView. Wiem, że też kilka osób o to pytało w komentarzach. Ja to jakby też tak używam, no jest mega, mega spoko. No i dobra, przejdźmy sobie tutaj 2 minuty 45 sekund. No i tutaj jest względem nałożonego tutaj na wykres, tak, tego jego wskaźnika Fibonacciego w perspektywie dniowej. Ten 321 Crypto właśnie mówi o tym, że niestety aktualna cena przekroczyła tą granicę Fibonacciego tutaj na poziomie 37 i 900 dolarów, spadając konsekwentnie w dół. No i teraz trafiliśmy na taki pewnego rodzaju klin, w którym możemy zobaczyć tutaj właśnie na wykresie, który właśnie tu jest. I według prowadzącego takie kliny wyłamują się najczęściej w górę, mają tam około 65-68% na wyjście z takiego klinu wzrostowego. I idźmy sobie tutaj dalej. Czy tutaj jeszcze sobie zanotowałem 4 minuty 30. Zdaniem tutaj 321 Crypto aktualnie w dłuższej perspektywie mamy dwa scenariusze na Bitcoina. Albo 10 tysięcy dolarów, albo 100 tysięcy dolarów. Albo A, albo B, po prostu. Ponieważ według niego jeszcze nigdy w historii Bitcoina nie mieliśmy na rynku tyle energii i odnosi się on także tutaj do wskaźnika HOP, CHOP, czyli takiego Index Hoppiness. Jest to taki wskaźnik mający na celu określenie, czy rynek jest, że tak to ujmę, wzburzony lub kierunkowy, co też przekłada się oczywiście na ruch boczny lub też dosyć takie mocne wzrosty albo spadki. I ten indeks, tak, Hoppiness, jest on w sumie takim idealnym przykładem wskaźnika bezkierunkowego i zadaniem HOP nie jest określenie przyszłego kierunku ruchu cen na rynku, bo ten wskaźnik służy wyłącznie do określenia charakteru trendu na danym rynku i ogólnie rzecz ujmując, im wyższe wartości wskaźnika, tym bardziej wzburzony jest opisywany rynek i vice versa. Im po prostu niższe wartości, tym trend na rynku ma taki charakter bardziej kierunkowy, tak? No i tak jak tutaj wspomina sam prowadzący, to faktycznie nigdy na rynku nie było aż tyle konsolidacji. Aktualnie jest to po prostu rekordowa ilość i mimo wszystko 321 Crypto aktualnie obstawia, że czekają nas konkretne spadki. Na tą chwilę nic nie wskazuje na to, aby tutaj mogły powstać jakieś kolejne wzrosty, ale według niego trzeba czekać na po prostu kolejne decyzje Fedu, na kolejne decyzje w sprawie wojny na Ukrainie i po prostu trochę to jeszcze przeczekać, bo nie wiemy co i jak. No i też tutaj w materiale, to jak już wam pokazałem wcześniej, twórca również wspomina, że rynek spada w kapitalizacji i oczywiście dopóki nie będzie jakiegoś tam ponownego napływu, tak, kapitału, no to też nie mamy za bardzo na co liczyć na jakieś tam większe wzrosty czy pełniejszą stabilizację, ponieważ bez napływu po prostu gotówki, tak, inwestowanej w rynek krypto, wzrosty nie wezmą się z niczego. Mówią też o tym tutaj, że wskazuje teraz te ruchy na rynku, tak, na silne powiązania pomiędzy S&P 500 oraz rynkiem kryptowalutowym oraz na to, że aktualnie no niestety ten nasz S&P 500 nie radzi sobie najlepiej w tej chwili, zalicza też duże spadki, co też również odbija się na Bitcoinie. Oczywiście tak, tutaj między innymi również przez taką niepewną sytuację z konfliktem właśnie na naszej Ukrainie.
I tutaj w materiale został też poruszony temat Kanady i tego, że aktualnie, że kiedy wszystkie tak media trąbią o tej możliwej wojnie z Rosją, to Kanada według twórcy wprowadza totalitaryzm oraz kontrolę pieniądza. Odnosi się to też oczywiście do tam ostatnich wydarzeń w Kanadzie, ponieważ tam minister finansów ogłosił, że banki oraz dostawcy płatności tacy powiązani tak, z platformami krypto będą zobowiązani do pełnego monitorowania wszystkich transakcji oraz zgłaszania każdej podejrzanej wpłaty czy wypłaty do takiego FINTRAC-u, czyli takiego Centrum Analizy Raportów Finansowych w Kanadzie, więc no to mi się akurat nie podoba tutaj bardzo. I z tego, co też tutaj dobrze zrozumiałem z tego materiału, końcowo jedną z takich lepszych inwestycji według 321 Crypto na tą chwilę jest Metaverse. Gry, które posiadają już swoje community, które faktycznie jakby walka o te działki w formie NFT jest spora, przy czym tokeny nie zostały jeszcze wypuszczone na listingi, mają aktualnie dosyć dobrą, stabilną pozycję, no bo też wiecie, hype rośnie, co skutkuje się większym popytem i malejącą podażą tokenów nie ma jeszcze na listingach, tak więc tutaj też nie ma zbyt wielkiego pola do popisu odnośnie tam spadku wartości. A wiadomo, że w takiej sytuacji po wejściu tak na listingi ceny takich tokenów mogą kolosalnie nam tutaj w górę wystrzelić. Ale to sobie pójdźmy dalej, bo w przypadku tej Piotrka ostatnio tutaj dodał taki materiał mocno vlogowy, po prostu ze spaceru w lesie, tak, w którym porusza głównie temat dywersyfikacji swojego portfela oraz ogólnie dywersyfikacji swoich inwestycji. No bo jak wiemy też Piotr jest raczej dość taki pozytywnie nastawiony do rynku, zwłaszcza patrząc po prostu długoterminowo. I jak wiadomo, taka dywersyfikacja to podzielenie swoich inwestycji na więcej takich pomniejszych aktywów, tak aby jak najbardziej zmniejszyć ryzyko inwestycyjne i nie zatopić swojego kapitału w jednej błędnej inwestycji. To jest mądre podejście. I działa to mniej więcej w ten sposób, że zamiast iść po prostu all in w Bitcoina, wiecie, na long term, to układamy sobie portfel tak, aby w momencie, gdy Bitcoin spada lub tam, gdy inny coin lub token od niego zależny mógł te straty zneutralizować zyskami lub generalnie być po prostu zabezpieczeniem i jakąś tam pewną alternatywą do obrotu w razie dużych spadków na Bitcoinie. I na tą chwilę wiele osób dzieli sobie portfel na kryptowaluty oraz tokeny NFT, które dzięki temu tak ma jakby dwie poniekąd niezależne inwestycje. I popularnym zabiegiem jest też dzielenie portfela na przykład na holding i trading, gdzie powiedzmy 60% jest ulokowane na Bitcoin, na long term, a tam pozostałe 40% jest rozłożone w innych coinach, na przykład na trading. Opcji jest sporo. Najważniejsze jest, aby faktycznie jakkolwiek sobie tutaj ten nasz portfel dzielić, aby po prostu nie utopić całości naszych środków w jednym spadku, tak jak tutaj najbardziej się z Piotrkiem właśnie tutaj zgadzam.
I też według Piotrka, mimo że też, że faktycznie Bitcoin, tak, oraz stablecoiny może no, nie są aktualnie tam jakąś najbardziej interesującą i porywającą opcją na inwestycje oraz handel, to jednak warto sobie na nich tak wybudować jakieś fundamenty i podstawy tam do dalszych inwestycji, ponieważ gdy pójdziemy dalej w las, bo tutaj Piotrek jest w lesie, więc w las pójdziemy, to definitywnie inwestycje long-termowe w te takie topowe kryptowaluty zastąpią, zrobią nam takie przysłowiowe po prostu plecy, tak? I oczywiście później też mamy jakieś tam możliwości na staking, farmienie, dodawanie płynności, obrót NFT-kami i według Piotrka definitywnie powinniśmy się takimi tutaj możliwościami zainteresować, nie powinniśmy się tylko tutaj do handlu ograniczać i tam do trzymania kryptowalut, tylko też powinniśmy właśnie ten nasz portfel rozdzielać pomiędzy wszystkie te możliwości, tak aby tutaj w każdej sytuacji giełdowej mieć jakieś źródło zarobku, czy to pasywnego, czy to w postaci stakingu, czy też w postaci jakiegoś tam aktywnego tradingu, więc spoko. Też tutaj kolejną rzeczą są launchpady i IDO, na których sam stwierdził, sam dosyć sporo zarobił mimo trwających na giełdach spadków. I może nie wiecie, ale launchpady i generalnie IDO to miejsca właśnie na przykład jak CDFI, co nie? Gdzie tam po prostu możemy zdobyć alokację w projekcie jeszcze przed jego głównym tam wyjściem na rynek. Jeżeli potrafimy tam dobrze oceniać ryzyko, znamy się na nich, to naprawdę mogą one być dla nas bardzo fajnie opłacalne. Więc generalnie Piotrek w tym materiale bardzo dużo mówi o takich wiedzy ogólnikowej, o dywersyfikacji środków w przypadku właśnie spadków, a nie o samej tam, wiecie, wojnie, bo to jeszcze jakby wojny nie było, to 22 luty jest, ale tak bardziej ogólnikowo, to jakby też mi się to podejście tutaj spodobało. A jeżeli chodzi tutaj o Krypto Raport, o którym dosyć sporo też piszecie mi w komentarzach, to również tutaj mamy takie podsumowanie ostatnich dni na rynku Bitcoina, bo według tej prowadzącego niestety te wczorajsze wybicie na Bitcoin tak naprawdę kompletnie nic nam nie mówi. Była to jedynie taka pojedyncza świeca wzrostowa i według niego nie jest to żaden sygnał na nadchodzące wzrosty, co też oczywiście było trafnym spostrzeżeniem, bo potem spadliśmy, tak? Potem ta wybuchła wojna i tak dalej. I według tutaj Marka z kanału właśnie Kryptoraportu aktualny trend na rynku Bitcoina się nie zmienił i nadal jest to trend spadkowy, po prostu obserwowany od listopada zeszłego roku, a do takiej faktycznej zmiany doszłoby ewentualnie w momencie, gdy rynek nagle na trwale tak wybiłby się ponad poziom 45 tysięcy dolarów, ale musiało być to takie trwałe wybicie, a nie tylko takie, wiecie, takie hop-siup. Generalnie uważa on, że nie będzie to żadne tam szczególne odbicie, które miałoby zmienić taką tendencję spadkową na wzrostową. Może to będzie jedynie takie łapanie oddechu, więc tutaj podsumowując, sam prowadzący, jakieś takie korekty wzrostowe mogą jeszcze w najbliższym czasie powstać, ale według niego ten trend spadkowy będzie jeszcze jakiś czas kontynuowany i na tą chwilę po prostu nie ma żadnych sygnałów, aby tutaj mogło być, słuchajcie, inaczej. Więc tak naprawdę, jeżeli chodzi o mnie, ja jestem pozytywnej myśli. Myślę, że no słuchajcie, możemy jeszcze ciężko tak naprawdę powiedzieć. Ja tutaj zawsze się tutaj wolę tego Velveta sugerować, chociaż on już też teraz parę, no każdy się myli, wiadomo, ale jakoś intuicja podpowiada mi to, że nawet pomimo tej wojny powinno być jeszcze dobrze. Tutaj ten support myśmy złapali na tych 34 tysiącach dolarów na Bitcoinie. Sobie odświeżę. Fajnie tutaj nam rynek odbił taką świecą w górę w ciągu chwili dosłownie, także ja jestem myśli pozytywnej. Jaka jest moja strategia? To, co mam, sobie po prostu trzymam i tego nie sprzedaję, a to, co zarobię, sobie tam wkładam do USDT i na razie czekam. Tak więc hold. Na razie moją strategią jest po prostu hold i czekam na jakąś tam dobrą okazję, żeby sobie moje USDT tam w coś wpuścić, tak? Więc taka jest moja strategia. Dzięki Wam za uwagę. No, zobaczymy, co będzie z tą Ukrainą. Sam jestem ciekawy. No, jest to naprawdę bardzo, bardzo niepokojące. Dzięki Wam za uwagę i cześć.